My jesteśmy tym faktem zbulwersowani, rozczarowani.
Jak można w takim miejscu coś takiego wymyślać? To są ludzkie dramaty. No, ludzie no, nie mogą spać, są załamani.
Dla tego obszaru nie wpłynął ani jeden wniosek o zmianę planu.
Miasto nie jest władz miasta, miasto nie jest mieszkańców, miasto nie jest przedsiębiorców. Miasto jest wszystkich.
Piekary Śląskie, dzielnica Józefka. Dotąd spokojna, zielona okolica decyzją władz miasta już niebawem zamieni się w plac budowy.
Deweloper chce postawić domy, to jest właśnie tutaj to, gdzie są, to jest to miejsce, tak?
To jest to miejsce, tak? To jest ta działka.
Idziemy właśnie cały czas wzdłuż płotu, gdzie będą te budynki stały. Tutaj w tym miejscu był sad czterdzieści lat temu, ogródki Julianka, które są obok nas. Zainteresowały się tym terenem i chciały one swój teren po prostu powiększyć o ten areał.
Miasto odmówiło jednak sprzedaży terenu ogródkom działkowym.
Według projektu to tu za płotem mamy mieć parkingi, gdzie będą stały samochody, a tam z drugiej strony od płotu podobno trzy metry ma być budynek postawiony. My mamy w tej chwili dwieście trzydzieści dwie działki, a działkowiczów jest trzysta dwadzieścia. Pół ludzi starszych, emerytów, którzy są od pierwszych dni właścicielami tych działek. Część to już jest wnuki i dzieci, które przejęły po rodzicach i dziadkach. Na część jest całkowicie nowa, to już tacy, ja wiem, gdzieś tak koło czterdziestki mający ludzie, którzy już w jakiś sposób chcą się ustatkować i odpoczywać.
Dowiedzieliście się z internetu o tym, że ta inwestycja jest tu planowana.
Tak.
Jak ta komunikacja z urzędem wygląda?
Znaczy, powiem szczerze, że żadnej komunikacji nie mamy. Oni cały czas twierdzą, że my powinniśmy być cały czas czy na B I P-ie, czy na ich stronach internetowych, żeby patrzeć, co u nich się dzieje. No, powiem szczerze, że to nie jest ten etap, żeby myśmy po prostu się domagali, czy dopytywali się, co oni zamierzają robić i tak dalej, i tak dalej.
To zdecydowanie nie jest prawda. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, jak to jest w zwyczaju, plan był wykładany czterokrotnie. Odbywały się cztery cykle spotkań i co istotne, dla tego obszaru nie wpłynął ani jeden wniosek o zmianę planu.
W tej chwili bardzo pomagają nam mieszkańcy tutaj tych domków okolicznych. De facto one są takim motorem, bo ja już praktycznie <laughs> kilka razy chciałam zrezygnować z tego.
Urząd Miasta zaskoczył nas strasznie tą informacją, że nagle w tym miejscu ma dojść do wycinki wszystkich tych drzew, że to ma wszystko być zalane betonem i w terenie, gdzie są domy o niskiej zabudowie, gdzie tutaj no, najwyższy dom ma jedno piętro, nagle powstaną domy, które będą miały trzy piętra, to będą trzy szerogi, szeregi tych domów, gdzie dookoła będą parkingi w ilości e, gdzieś dwieście pięćdziesiąt miejsc, gdzie znikną tak naprawdę te wszystkie drzewa, krzaki, no i żadnych zwierząt teoretycznie tu już nie będzie, a ruch na tych drogach będzie no, straszny ze względu na to, że jak widać te drogi nie są w ogóle przystosowane.
Józefka stała się moim domem, bo dom zakupiliśmy tutaj w dwa tysiące szesnastym roku i muszę powiedzieć, że zakochałam się w tym miejscu, w tym spokoju, w tej ciszy, w tym otoczeniu. Mamy doskonałe relacje z sąsiadami, jest super.
Wprowadziłem się tutaj do Józefki jakieś osiemnaście lat temu. Trochę zmusiła mnie sytuacja życiowa ze względu na to, że córka a, miała astmę. No i wiadomo, w mieście duże zanieczyszczenie powietrza i szukałem dosyć długo miejsca, gdzie w miarę spokojnie będziemy mogli żyć z całą rodziną.
To jest spokojna dzielnica, zielona, przyjazna, bezpieczna. Można pozostawić nawet na zewnątrz rower i ten rower nie zginie. Przez tyle lat nie zdarzyły się kradzieże, nie zdarzyły się żadne rozboje, nie zdarzyły się żadne nieporozumienia, nie było interwencji policyjnych, więc mieszka się naprawdę dobrze.
Teren ten jest bardzo bogaty w faunę i florę. No trochę zarośnięty był, ale dzięki temu właśnie te wszystkie sarny, wiewiórki, jeże czy ptactwo miało taką swoją enklawę. Dokładnie ten kwadrat to jest takim elementem jakby zielonych płuc tej dzielnicy. Dookoła mamy ogródki działkowe, domki jednorodzinne i to jest jedyne miejsce, które kiedyś w planach było przeznaczone do takiego terenu rekreacyjnego. Jakiś plac zabaw, jakieś alejki, jakieś ławeczki.
Tymczasem zapytany przez nas rzecznik prasowy Urzędu Miasta przedstawia zupełnie inny punkt widzenia.
W starym planie z dwa tysiące szóstego roku na tym obszarze dopuszczalne było, e, budownictwo także usługowe i o zabudowie do dwudziestu metrów. Te parametry zostały obniżone. Plan zagospodarowania dopuszcza realizację budynków mieszkalnych o wysokości maksymalnej szesnastu metrów.
Razem z panią Justyną idziemy dokonać wizji lokalnej spornej działki.
Jest drzewostan. To są drzewa, które mają siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Mamy na to po prostu opinię osoby, która jest specjalistą w tym zakresie. Więc, więc ja, się, ja, jestem, ja jestem osobiście zbulwersowana.
Parkingi są naokoło i są zaplanowane podziemne parkingi, natomiast Państwo z tej strony tutaj po lewej będą mieć centralnie towarzystwo iluś dziesięciu okien i ponad chyba dwudziestu, jak liczyliśmy, balkonów, więc zero intymności. Ja nie wiem, komu przeszkadza takie drzewo, proszę pana.
No widzę, już numery są naniesione, czyli to są drzewa przeznaczone do wycinki tam, te, które widzimy.
Tak, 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 tak. Stroną postępowania, czyli pani prezes, która reprezentuje ogródki działkowe, nie przedstawiono żadnej decyzji na tą, wyci- na tą wycinkę. Nie przedstawiono również za- żadnej inwentaryzacji dendrologicznej. Zachodzę w głowę, jak jest w ogóle coś takiego możliwe w dwudziestym pierwszym wieku w środkowej Europie. Pan widzi, że to nie są drzewa, które mają dziesięć lat. To są samosiejki, bo to jest stwierdzone, natomiast to są drzewa, które mają nawet do siedemdziesięciu lat. No i mniej więcej chyba od tej odległości, bo tu będzie, ja myślę, że tak jak to drzewo jest, już się zaczną te bloki. Jesteśmy grupą zorganizowaną. Przyznam się, że nawet to przerosło moje oczekiwania, bo nie myślałam, że tak, tak doskonale można to zorganizować. I jesteśmy zdeterminowaną grupą.
Wyszliście też na ulicę, bo był protest.
Wyszliśmy na ulicę.
Jak to się zaczęło?
Był protest. Zaczęło się, proszę pana, od listu otwartego y, protestacyjnego działkowców i zaczęło się od petycji, która de facto została złożona pod koniec maja, bodajże dwudziestego ósmego maja. Zebraliśmy wcześniej w ciągu niespełna dwóch tygodni w granicach siedmiuset podpisów i tak się zaczęło. To się zaczęło od zbierania podpisów. Myśmy się wcześniej w takiej dużej grupie nie znali.
Mhm.
To znaczy około dwustu pięćdziesięciu osób, więc to też <laughs> po prostu było dla nas takie mobilizujące.
Ile ludzi wyszło na ulicę?
Natomiast no, jesteśmy zdeterminowani, nie chcemy popuścić i chcemy pójść nie na udry, nie na, wie pan, na jakąś wojnę. Zdajemy sobie sprawę, że jest właściciel prywatny. Ktoś w jakimś celu ten, ten zakup poczynił, wydał pieniądze. Chcemy po prostu jakiegoś dialogu, chcemy po prostu gdzieś się w połowie drogi spotkać.
Dbać o nasze wspólne miejsce, nasz wspólny dom. Dom, który tutaj sami wybudowaliśmy.
Wystąpiliśmy z zaproszeniem dla pani prezydent na spotkanie dzisiejsze o godzinie siedemnastej. Rzecznik prasowy stwierdził, że to jest za krótko, w zeszłym tygodniu, że to wymaga dłuższego przygotowania, bo pani, pani prezydent jest osobą zajętą. Jesteśmy w stanie oczywiście to zrozumieć, ale ma swoich zastępców, to jest raz, i ma naczelników, którzy na pewno merytorycznie są doskonale przygotowani do reprezentowania tej sprawy przed zainteresowanymi.
W oczekiwaniu na przedstawicieli Urzędu Miasta pytamy o zdanie w tej kwestii Agnieszkę Labus, urbanistkę i zaangażowaną społecznie architektkę, którą mieszkańcy dzielnicy Józefka poprosili o pomoc.
Miasto nie jest władz miasta, miasto nie jest mieszkańców, miasto nie jest przedsiębiorców. Miasto jest wszystkich i wszyscy powinni współdecydować o tym, jakie inwestycje i jak te inwestycje będą się działy. Powinno to się odbywać w formie systematycznego dialogu. Przede wszystkim chciałam zwrócić uwagę na to, że T B S-y powinny być lokalizowane w miejscach, które mogą się zrewitalizować, które mają dobry dostęp do miejsc pracy, do, dobry dostęp do komunikacji miejskiej, do usług, do opieki medycznej, społecznej. Tego wszystkiego tutaj na Józefce brakuje. To jest bardzo jednorodna e, dzielnica o jednorodnym charakterze zabudowy. Widzimy, że to są domy jednorodzinne. W związku z tym wybudowanie na ostatnim skrawku zieleni, który daje przede wszystkim dobrą jakość życia mieszkańcom, wybudowanie trzech bloków no, mija się w tym momencie tutaj z celem.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Chciałam się dowiedzieć, czy ktoś może z Urzędu Miasta nas odwiedził? No to no niestety bardzo nam przykro z tego powodu. Bardzo liczyliśmy na naszą wspólną rozmowę, ponieważ mamy mnóstwo rzeczy do przekazania, które myśmy do tej pory zrobili i Państwa przy okazji poinformować, że niestety, że nie siedzimy z rękami założonymi, tylko cały czas y, działamy.
Mieszkańcy nie wykluczają jednak porozumienia. Świadczy o tym zaproszenie do współpracy ekspertów.
Ja przede wszystkim e, chciałam Państwu pogratulować. Pogratulować tego, że macie tyle siły na taką oddolną inicjatywę, żeby powalczyć o, można rzec, ostatni kawałek e, skrawek zieleni, e, który za chwilę może rzeczywiście Państwu być zabrany.
Miasto żyje ze sprzedaży swoich gruntów. Sprzedając grunty, może inwestować w swoją infrastrukturę. Także miasto nie mogłoby oddać w dzierżawę czy za darmo tej działki, tylko miasto chciało pozyskać środki, żeby móc właśnie inwestować w infrastrukturę Józefki.
Tak naprawdę to mamy takie wrażenie, że my wszyscy tutaj dookoła mieszkający zostaliśmy sprzedani razem z tą ziemią.